Mapa. Ten koleś prawie to jest chyba Ashur, bo ma jakiś kurwa hełm na głowie. A to co to za zgromadzenie? Popatrz! Coś kombinują! Coś kombinują! Wszystko mają opisane. Więc gdzieś tutaj powinna być arena. O, to tak... Gdyby nie to, to bym kurwa gówno widział.
<laughs> So you're the dumbass scab that signed up to fight in the hole, huh? Well, head on down. Phaedra's waiting for you. <laughs>
Jaka fejdra? Ty, tutaj piwa jest, są. Świetnie. Za darmo. <laughs>
And what are you doing down here, slave? Don't tell me your pale ass is gonna throw down.
No raczej.
What, one of the boys hit you upside the head a little too hard? This is the arena. You want to fight? You tell me. I'll set it up. Then you die, and we all have a good laugh. So what do you say? Come on, we haven't had a good bloodbath in a while.
<laughs> Dawaj.
Oh, yeah? You sure you're ready to die? Well, all right. I've got one for you right away. Or you can take some time to put your affairs in order. <laughs> It's up to you.
Jakieś bronie mi dasz? Do roboty.
If you're ready, just step on in.
Pewnie jakiś tutaj będą pierdol. O, jest. Jest pistolet. Gazurka. Deska z gwoździami, czyli nie będzie już nam potrzebny kij baseballowy, który jest bezużyteczny. Co? Radix. Radix. Pusta strzykawa. Skalpel. Raczej skalpel nie będziemy kasować kolesi. Kurde, dużo nie ma.
Man, I can't believe Asher opened up the arena again.
O! Dobra. Niby jestem gotowy. Uzbrojenie. Napraw. Chyba, no sprawdzimy na razie, co będziemy, jeżeli pistolet weźmiemy.
Get in there or die in here. Either way, I...
Widzę dwóch kolesi. Trzech. I co teraz? Oni walczą tylko przeciwko mnie? Jest jeden. Chyba muszę zmienić broń, bo to jednak jest za dużo przeciwników.
Pięknie! Jeszcze jeden został. Świetnie. Krytyk! Trzeba pozbierać teraz bronię. Broń bija. O, popatrzcie, nawet level jest. To ja bym się przydało do czego, do czego? Do naprawy nie. Otwieranie zamków. Full. Ale chyba 60 będzie najlepsze. Tak, dwa. Damy do... Materiały w handel. Handel niepotrzebny zbyt duży. Damy walkę wręcz. I tutaj, któryś z tych dolnych. Szybki metabolizm daje ci 20% do punktów wytrzymałości podczas korzystania ze stimpaków. To jest dobre. Kanibal. Pozwala ci jeść trupy w trybie skradania się, aby odzyskiwać zdrowie. Za każdym razem, gdy pożyjesz się w ten sposób, tracisz karma. Jeśli ktoś cię zobaczy, twój czyn zostaje uznany za zbrodnię przeciwko naturze. O kurde! Ekspert robotyki. Nie. Niekoniecznie. Drugi poziom zwierząt. Pomaga ci w walce, ale nie w przypadku, gdy przeciwnikiem... Czyli, ale nie w przypadku, gdy przeciwnikiem również jest zwierzę. Aha! Czyli tylko przeciwko ludziom pomagają mi. Świetnie! Biorę.
And there's only one left standing! Only one! Oh, my friends,
Komandos, broń palna, biorę.
how far will this slave go?
Sadysta, bez broni. Co on robił? Nie mam pojęcia, ale czekaj. Opuść norę.
Wow. Impressive, slave. Those were some of the toughest scabs around here. You've got some fight in you, it seems. But I wouldn't get too excited. I'm sure Asher's got something special.
To jakiś drugi level jest?
Here's something for the rads. Enjoy it while you...
Zmniejszyła mi wyrobienie miła. Okej. Życie. Że niby jeszcze raz muszę iść tam? Bierzemy wszystko.
Ha, nothing I love more than watching grinders die in the hole. You again!
Ty, czekaj.
You have what you take in with you. But if that's not enough, there are a couple of things in that...
Aha.
I wouldn't count on luck this time. You... Well, all right.
Dawaj. I teraz co? Mamy to. Chiński karabin naprawimy.
Szczelba bojowa. Raczej przy tym zostaniemy. Mamy sporo tego. Chemia się przyda. Odporność. Obrażenia damy większe. A to jak wejdziemy na miejscu.
Let's find out if the newcomer can hold his own against real fighters.
O, jest.
Release! Fight!
Jeszcze nie czekaj! O. Tu. O. <gasps> Oh my god! Ty, przydałby mi się, kurde, jakiś ten. To swoją drogą. PW, to zna życia. Nie ma nic na PA. Fuck. Dajcie mi tego chuja zabić. Świetnie. Gdzie on jest? Ja pierdzielę, jak mnie spalił. Gość ma jakiegoś, kurde, szpony. What the fuck? Odporność na promieniowanie. Drogie to. Biorę. O, ty miał granaty jeszcze! I rękawica szpona. Kiedy on to dorwał? Huh.
The Bear Brothers are dead! Amazing! This newcomer is showing promise!
Amazing!
Not bad, Grinder, not bad. The Bear Brothers were some pretty mean sons of bitches. One more fight and you're free. But I wouldn't plan on making it through the next one. Here's a shot for the rads.
Spoko. Pani nam do zera obniżyła. Co mnie tylko cieszy. Tak. To widzieliśmy. Chemia. Mamy mało w cholerę życia. Antyradę możemy mieć, ale to jest niepotrzebne. Trzeba nam... Oni nam to dadzą. Także pijemy na umór. I z tego co słyszałem, jeszcze raz trzeba pójść na... Do tej tego... Na tej dziury. Kogoś zabić.
Fight in the hole? <laughs> Well, I can't wait for this.
No jeszcze troszeczkę. Dobra, styknie.
Man, I can't believe Asher opened up the arena. You again? This'll be your last fight, Scab.
<sighs> O, w końcu. Czyli 3 walki wygrasz i wtedy kończysz.
Undefeated in the hole, Gruber has yet to meet his match.
Aha, jakiś gruber. Mam nadzieję, że nie będzie miał akurat tego do ognia. Ty, o właśnie, ognia odpalimy. Mam nadzieję, że on nie będzie miał... Nie, on miał jakiegoś snajperkę. Uzbrojenie, miotacz ognia. Pal się, pal się, chujgu. Tyle? <laughs> Ej, sądziłem, że szybciej. O kurde, ma jakąś broń nawet nazwaną. Ha!
And Gruber falls! Gruber The champion is
Zacięte bójki w noże stały się źródłem twojej siły. Zwiększyła się twoja odporność na promieniowanie i obrażenia.
slave rises from the gutter to join us.
Ha! Sądziłem, że będzie trudniej.
She's earned it!
Well,
Well now, aren't you quite the scrapper? Congratulations. You've done well. Asher wishes to see you. The guards will be told to allow you to pass.
Zacięło babkę. <laughs> O kurde.
get on in there.
Ty, muszę za tobą iść?
Lord Asher wants a word.
Idź, idź, nie pierdol. Czy w ogóle zadanie? A, mama. Odzyskaj swoje rzeczy. Ty pewnie tam były kura na miejscu. Kurde. Koło tej areny.
Please, someone.
Że tak wcześniej nam w ogóle dali możliwość wzięcia swoich rzeczy? Niby zyskaliśmy wolność, ale... Ty, to tutaj jest! Ta arena! Tu jest woda.
Bet you could tell a few stories.
Jest tutaj coś. Jest wszystko moje. Czekaj, weź całość. Oczywiście, że będę za ciężki. Więc trzeba... Nie, czekaj, no. Świetnie. 460. Kurde, to z czegoś musimy zrezygnować. Deska z drzwiami do wywalenia. Gazurka. Heł metalowy.
Gamma, gamma, seksowna piżama, zniszczony strój. Wciąż jeszcze za dużo jest. Stek. Tanie żarcie. Coś tu przydałoby się walić. Coś, co ma mało pocisków. Myśliwski bym wywalił. Pistoletów nie korzystam. I reszta zostaje. Chemia. Ewentualnie możemy zjeść sobie wygrzew. I mamy możliwość. Świetnie. Huhu. Dobra. Zadania. Przejść do Eloy, czyli tam, gdzie on nas kierował. Jeśli nie zwróciliśmy uwagi, gdzie jest Marco. Ale to chyba pikuś.
Asher looking forward to meeting you, champ.
Jak już jesteśmy w ogóle przy tym. Przy Eloy. Tam jest jakby jakieś przejście. Nie, nie jest przejście. Ale są schody. Uptown. Ha. Da się, da się. Oni mi tutaj zajebią.
Bring back any good food?
Jeśli bym brał cokolwiek. Trzeba iść na wysokości. Dobra, nic nie biorę. Teraz iść w prawo. O, jest jego domek. Najwyższy pewnie w okolicy, który jeszcze funkcjonuje i w miarę wygląda. Się wcale nie dziwię. Kurde, jakie ognia! Pod jajami! Co to? Jakieś kurde skóry w środku wsadził. Ja.
You want something?
Ty bracia! Syjamscy! I patrz, nawet jednocześnie palą. Ha! <laughs> Kurwa. Ty, ten murzyn w ogóle tak samo tak w ogóle. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Tak jest. <laughs>